Partnerem programu jest instruktor kosmetyczny Iwona Kołodziejczyk.
Często niestety zdarza się też, że ci nestorzy nie do końca wierzą w swoje dzieci. Jakby wydaje im się, że to są cały czas małe dzieci. Biorę udział w spotkaniu z kluczowymi osobami z firm rodzinnych, często to jest jednak ten nestor założyciel, a dzieci siedzą z tyłu tak zupełnie w cieniu tego ojca, słuchają go i się w zasadzie zupełnie nie odzywają. Ojciec siedemdziesięcioletni zwrócił się do swojego pięćdziesięcioletniego syna, młody, zajmij się tym tematem. Moje doświadczenie jest takie, że jak pójdziemy do nestora i powiemy, to już jest czas, odejdź z firmy, no to przecież wyrzuci nas za drzwi. A nie ukrywam, że są też takie sytuacje, że to sukcesorzy do mnie przychodzą i mówią, porozmawiaj z tatą, bo my byśmy już chcieli przejąć firmę. A potem się okazuje, że tata ma pięćdziesiąt lat. To tak zerknął na tę analizę i powiedział, Michał, przecież w Polsce się w ogóle nie opłaca firmy prowadzić.
Tomasz Raudner, Giełda Rozmów Wartościowych. Witajcie na kolejnej rozmowie, mam nadzieję wartościowej, zwłaszcza że moim gościem jest Michał Zwyrtek, partner w kancelarii Zwyrtek i Wspólnicy, zarazem członek zarządu Okręgowej Izby Przemysłowo-Handlowej w Tychach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Michale, bardzo dziękuję za odwiedziny w Giełdzie Rozmów Wartościowych. A temat, który chciałem z Panem poruszyć, jest tematem, który podejrzewam, że spędza sen z powiek w tysiącach firm w Polsce, zarazem, zarazem ich pracowników, mianowicie sukcesja. O co chodzi? Ja może tylko przybliżę pokrótce. Mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, od przełomu ustrojowego w Polsce no już minęło ponad czterdzieści lat i można by powiedzieć, że gro firm założonych przez około tam dwudziesto-trzydziestolatków wówczas, no dzisiaj te firmy już osiągnęły pełną dojrzałość, natomiast ich właściciele bywają już powolutku w wieku emerytalnym, więc jakby pytanie, co dalej z ich obecnością w firmie, ewentualnie co dalej z firmą. No i te, pojawia się temat sukcesja, prawda, czyli jakby przekazania steru władzy, bądź to innej osobie, bądź na przykład swojej rodzinie, młodszemu pokoleniu. Panie Michale, pan jest specjalistą w tym, w tym temacie, doradza pan też firmom w procesach sukcesyjnych. Proszę powiedzieć, jak w ogóle wygląda sytuacja w Polsce właśnie chociażby z tym przekazaniem sterów z sukcesją?
No rzeczywiście jest tak, że to jesteśmy teraz na pierwszym etapie, pierwszym okresie y, sukcesji i transformacji w firmach, bo gro firm założonych y, właśnie w latach dziewięćdziesiątych przechodzi teraz proces sukcesji i słowo sukcesja, myślę, od kilku lat jest odmieniane wręcz przez przypadki. Wiele firm, wielu, wiele firm zajmuje się sukcesją, prawnicy zajmują się sukcesją i y, same firmy rodzinne zaczynają o tym głośno mówić i z doradcami, i z instytucjami otoczenia biznesu, i z Ministerstwem Rozwoju, y, czego efektem jest ustawa o Fundacji Rodzinnej, która w tej sukcesji ma pomóc. I firmy też są świadome tego problemu gigantycznego wręcz problemu sukcesji, bo według badań Instytutu Biznesu Rodzinnego jedyne około osiem procent sukcesorów jest zainteresowanych przejęciem i kontynuowaniem biznesu rodzinnego.
A pana zdaniem z czego to wynika? osiem procent to jest właściwie to jest nawet mniej niż jedna dziesiąta tych sukcesorów.
Ja myślę, że problem jest złożony. Po pierwsze dlatego, że świat wygląda zupełnie inaczej teraz niż kiedyś, jak firmy powstawały. Młodzi mają zupełnie inne zainteresowania, inne możliwości, inaczej są wykształceni, inaczej wyedukowani, a z drugiej strony też cały czas czują tę presję rodzica, który rządzi firmą, tego nestora, który rządzi firmą po swojemu i nie do końca są pewni, czy są w stanie wejść w jego buty, a niejednokrotnie może okazać się też, że ich styl zarządzania przedsiębiorstwem będzie dalece inny niż nestora założyciela. No i pytanie, czy będzie przez niego zaakceptowany. Więc to jest temat złożony, wielowątkowy i yy, to jest moim zdaniem jeden z powodów, dla którego, czy te dwa powody, dla którego nie są zainteresowani przejęciem firmy rodzinnej.
No pan rozmawia też z tymi firmami, właścicielami. Jak to wygląda troszkę od środka? Czy, czy w ogóle po stronie właścicieli firm, tych, tych nestorów, jest otwartość na ten temat? Czy oni w ogóle myślą o tym, chcą jakby sobie już zaplanować tą przyszłość? Bo to też przecież nie chodzi o to, że oni od jutra już mają przekazać stery, tylko chodzi o to, żeby wypracować pewien scenariusz działania na wypadek, gdyby na przykład nestor no, stracił możliwości operacyjne do tego, żeby w tej firmie być i nią rządzić.
No rzeczywiście w świecie idealnym powinien być cały plan sukcesji, powinna być jakby cały harmonogram zaplanowany, jak tą firmę, jak oddać firmę, jak krok po kroku yy, przejmować te wszystkie funkcje. Natomiast prawda jest taka z mojego doświadczenia, że to jest tylko mały odsetek firm planuje w taki sposób sukcesję. Zdecydowanie większa ilość firm yy, wygląda w taki sposób, że nic nie jest planowane. Właściciel rządzi cały czas, ma świadomość, że musi te stery kiedyś oddać, ale odwleka ten, ter- ten moment w zasadzie do ostatniej chwili.
No, myślisz, że będzie nieśmiertelny?
To chyba tak wygląda. Po pierwsze wynika z tego, że to jest, firma jest, jest jego dzieckiem i on nie może zostawić dziecka, no bo najprawdopodobniej nikt nie będzie tego dziecka tak kochał jak on i tak go dbał i tak samo prowadził firmę jak, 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 jak on. Natomiast często niestety zdarza się też, że ci nestorzy nie do końca wierzą w swoje dzieci. Jakby wydaje im się, że to są cały czas małe dzieci, które nie mają tej wiedzy, umiejętności, żeby prowadzić firmę, mimo że już często zdarza się, że to są osoby czterdziesto-pięćdziesięcioletnie, a rodzice potrafią traktować je nadal jak małe dzieci, które nic nie umieją i wręcz sposób traktowania ich w firmie, zwracania się do nich sugeruje cały czas, że to jest, yy, że to jest nadal moje małe dziecko, które nie poradzi sobie w, zupełnie w zarządzaniu z firmą. Taką powiem anegdotę z życia wziętą, jak byłem na spotkaniu u jednego z moich klientów, gdzie rozmawialiśmy o pewnych kwestiach podatkowych i ojciec siedemdziesięcioletni zwrócił się do swojego pięćdziesięcioletniego syna: młody, zajmij się tym tematem. To też pokazuje, że ten pięćdziesięciolatek jest w oczach ojca cały czas takim małym synkiem, który biegał pewnie w firmie, a teraz nadal biega, tylko niestety przybyło mu trochę lat.
No jestem ciekaw, jaka była reakcja tego młodego.
A młody już jest nauczony, bo też mam takie przypadki, że ci Biorę udział w spotkaniu z kluczowymi osobami z firm rodzinnych, często to jest jednak ten nestor założyciel, a dzieci siedzą z tyłu tak zupełnie w cieniu tego ojca, słuchają go i się w zasadzie zupełnie nie odzywają. I też dla mnie to czasem bywa sytuacja niekomfortowa, bo człowiek siedzi naprzeciwko nestora, z boku siedzą dzieci i w zasadzie wiadomo, że one o niczym nie mogą decydować i ojciec je zbierze tylko tak, żeby słuchały, a wiadomo, że żadnych decyzji podejmować nie będą.
Wydaje mi się, że mało. Jestem przekonany, że jakiś tam scenariusz, plan działania musi być opracowany. No była głośna sytuacja ze świętej pamięci Henrykiem Gołębiewskim, tak? No magnat, wszyscy, wszyscy znają to nazwisko, który po prostu zmarł, a potem się okazało, że prowadził firmę na zasadzie jednoosobowej działalności. No taki wielki konglomerat, sieć hoteli. No i też pojawił się problem, jak ta firma dalej ma działać, bo przecież no nie można tej firmy zamknąć z dnia na dzień.
No tak jak wspomniałem, jakby ten, w świecie idealnym wypadałoby przygotować ten plan sukcesji, usiąść z całą rodziną, usiąść z kluczowymi menadżerami wewnątrz firmy i zastanowić się, w którą stronę iść. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, mało która firma o tym myśli, mało który nestor yy, zastanawia się nad tym. Może zastanawiać się, może zastanawia, natomiast nie, nie artykułuje tego na zewnątrz. Wręcz nawet jak się pojawiła fundacja rodzinna, to ja zauważam nawet taki trend, żeby wykorzystać fundację, żeby, yy, żeby dzieci trochę odsunąć od tego biznesu, bo mają nesto, niektórzy nestorzy taką obawę, że jak znikną z tego świata, zostawią firmę w rękach rodzinnych, to dzieci zamiast kontynuować rozwój tej firmy według jakichś wytycznych tego założyciela, no to najzwyczajniej się roztrwonią pieniądze. Więc niektórzy mają nawet taki plan, żeby wykorzystać fundację rodzinną, o której pewnie będziemy zaraz rozmawiali szerzej, jako taką tarczę ochronną firmy przed jej sukcesorami.
Ale to ciekawe, z czego to wynika, bo przecież okej, no w Polsce biznes jest młody, no właściwie to ma tradycję no czterdziestoletnie. Są firmy, które działały, bo mogły w, w, w ramach jakichś tam luk prawnych w, w dobie komunizmu, ale to jest młoda rzecz. Natomiast na świecie, w takim cywilizowanym, kapitalistycznym, firmy są wielopokoleniowe i tam ta sytuacja jest rozwiązana dawno. Więc pytanie, czy nie wiem, to jest brak chęci jakby do szkolenia się, do, do, do czytania, jak, jak to jest rozwiązane, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych na przykład, czy w Niemczech, w Wielkiej Brytanii.
Nie, my, my, tak powiedziałem wcześniej, my mamy dopiero to pierwsze pokolenie przedsiębiorców, dopiero uczymy się tego biznesu. Też nie do końca mamy skąd brać przykład, bo rzeczywiście możemy spojrzeć na, na Europę Zachodnią, na świat, natomiast wewnątrz Polski, tylko między przedsiębiorcami, oni oczywiście rozmawiają, spotykają się, natomiast nadal nie ma gdzie uczyć się tej sukcesji, jak przekazywać firmy z pokolenia na pokolenie. Oczywiście mamy również na Śląsku kilka ciekawych przykładów tej udanej sukcesji, natomiast nadal uważam, że to jest wyjątek, bo co do zasady zdecydowana większość firm nie jest przygotowana, ale myślę, że ta ustawa o fundacji rodzinnej to jest trochę taki początek jeszcze bardziej zaawansowanej dyskusji o sukcesji, o przekazaniu firmy rodzinnej następnym pokoleniom. Bo to też istotne, że ustawa o fundacji rodzinnej powstała razem z firmami rodzinnymi. To nie jest tylko pomysł ustawodawcy i Ministerstwa Rozwoju, ale to jest wieloletnia praca nad ustawą i po stronie ministerstw, i po stronie firm rodzinnych, które też są autorami pewnych zapisów i to są zapisy, które wynikają z potrzeb polskich firm rodzinnych.
To proszę powiedzieć, co ta ustawa reguluje, co ona załatwia?
Ustawa jest, oczywiście wiele wątków reguluje, natomiast taki podstawowa, podstawowy cel tej ustawy to jest stworzenie takiej instytucji, która nazywa się Fundacja Rodzinna. Ona będzie miała osobowość prawną i ona będzie założona przez fundatora lub fundatorów, którzy będą decydowali o tym, co zrobić z majątkiem tam wniesionym i kto będzie beneficjentem i w jaki sposób ten majątek ma być zarządzany i jak potem przekazywany tym beneficjentom. Czyli może na przykład Nestor cały swój majątek umieścić w fundacji rodzinnej, powierzyć zarządzanie tą fundacją zewnętrznym menadżerom i w statucie fundacji rodzinnej opisać, w jaki sposób ten majątek ma być sukcesywnie przekazywany do, do beneficjentów, którym on też może być beneficjentem. Czyli może być ustalić sobie tak, że yy, na przykład udziały lub akcje spółek, których jest właścicielem, zostaną umieszczone w fundacji rodzinnej, no i pieniądze będą wtedy wypłacane beneficjentom. Oczywiście też będzie optymalizacja podatkowa przy okazji, ale będą sukcesywnie wypłacane takim sukcesorom, którzy niekoniecznie muszą być zaangażowani w biznes, ale mogą być beneficjentem tego biznesu rodzinnego. Przy okazji też, jeżeli cokolwiek się wydarzy, potem temu sukcesorowi już niestety umrze, no to fundacja też będzie w jakiś sposób zabezpieczeniem tego całego majątku. On może sobie w statucie opisać, co ma się wydarzyć z całym majątkiem, że na przykład nie może być sprzedany, ale ma być biznes kontynuowany albo zewnętrznymi menadżerami, albo członkami rodziny. Więc ona w jakiś sposób ma kilka funkcji, czyli i zabezpieczenie majątku, i też trochę takie efektywne prawnie i podatkowo zarządzanie tym majątkiem.
To jest świeży dokument. Pan ma wiedzę, czy, czy są już firmy, które zaczęły korzystać z tej fundacji?
Nie, fundacja wejdzie w życie najprawdopodobniej w maju, natomiast już dużo firm zaczyna dyskutować z doradcami, w jaki sposób mają się przygotować do fundacji rodzinnej i jakie są, biorąc pod uwagę specyfikę rodziny, no i te plany rodzinne, majątek rodziny, jak ją najbardziej efektywnie wykorzystać. Także ja widzę duże zainteresowanie tą instytucją.
A niech pan powie, bo to jest oczywiście narzędzie prawne, no, to nie jest obowiązek, to jest możliwość pewnego rozwiązania swojej przyszłości czy przyszłości firmy.
Ale to jeszcze jest kwestia tych chęci. No i tutaj znowu wracamy do tego punktu, punktu wyjścia. Czy, czy państwo, czy pan ma też jakby już doświadczenia, jak w ogóle rozpoczynać rozmowy na ten temat? Od, od, od...
No to, to jest temat rzeczywiście bardzo trudny, bo nie pójdę do, do, do nestora i nie powiem zrób sukcesję. Natomiast rzeczywiście jest dużo firm doradczych, doradców, prawników, którzy już trochę biegają po rynku i atakują tych biednych nestorów, żeby zrobili tą sukcesję. Natomiast prawda jest taka, jak ktoś, moje doświadczenie jest takie, że jak pójdziemy do nestora i powiemy, to już jest czas, odejdź z firmy, no to przecież wyrzuci nas za drzwi. A nie ukrywam, że są też takie sytuacje, że to y, sukcesorzy do mnie przychodzą i mówią, porozmawiaj z tatą, bo my byśmy już chcieli przejąć firmę. A potem się okazuje, że tata ma pięćdziesiąt lat. Więc jakby jest taka trochę też presja tych młodych, że oni się garną do tej pracy. Natomiast prawda jest taka, że to powinno być znowu w świecie idealnym spotkanie całej rodziny i wyznaczenie sobie jakichś celów i odpowiedzialności poszczególnych osób wewnątrz firmy, bo nestor oprócz tego, że prowadzi tą firmę, on może mieć też taką funkcję mentora już dla tych młodych, żeby ich przez te najbliższe lata sukcesywnie wprowadzał do firmy i do sposobu jego myślenia, filozofii firmy, filozofii rodziny. Więc to jest takie spotkanie, myślę, bardziej rodzinne i nie skończy się to nigdy na jednym spotkaniu, tylko na, na wielu spotkaniach, żeby określić, czego tak naprawdę ten właściciel chce i czy on rzeczywiście chce tą firmę oddać tym młodym, bo może się okazać, że zupełnie tego nie chce.
Pan wspomniał, że, że na Śląsku jest kilka przykładów udanych, udanych sukcesji w firmach. Jeśli to nie tajemnica, czy pan jest w stanie powiedzieć, co to są za firmy?
No ja myślę, że takim najbar- najbardziej znanym y, przykładem udanej sukcesji jest grupa T D J, bo to rzeczywiście firma została przejęta przez syna, y, przeszła transformację i biznesową, i takiego portfolio y, tego biznesu, z takiego tradycyjnego biznesu górniczego wiele różnych nowoczesnych firm i myślę, że to jest, to pokazuje, że to jest przykład, że ta sukcesja jest możliwa. Syn został we-, przygotowany do biznesu, samodzielnie też przyszedł bar-, na edukację na wysokim poziomie, no i firma działa moim zdaniem prężnie, zresztą to jest jedna z największych grup kapitałowych w Polsce.
Wydaje mi się, że chyba grupa Mokate tak samo już doszło do, do, do przekazania sterów. Teraz prezesem firmy jest syn pani, pani Teresy Mokrzysz.
Tak, no to jest inny przykład, zresztą panowie też się znają dobrze i myśl, z tego co wiem, no to się y, niejednokrotnie spotykają. Natomiast to rzeczywiście jest drugi przykład takiej grupy, gdzie y, syn został wprowadzony do biznesu i to długo był wprowadzany, no i teraz rzeczywiście przejął tą władzę nad firmą prywatną i rodzinną. I co ciekawe, jak miałem też okazję współpracować z tą firmą, no to oni też dobierają nawet swoich takich partnerów biznesowych na świecie, też takim trochę kluczem współpracy z fir- innymi firmami pry- prywatnymi i rodzinnymi.
Czyli z perspektywy długofalowej dla firmy to może być plus, jeżeli, jeżeli będzie dobrze przeprowadzona sukcesja, jeżeli partner danej firmy wie, że ta firma ma zapewnioną ciągłość działania, no bo też chce z tą firmą się związać jakimś tam działaniem, jakimś kontraktem, prawda?
No, no, firmy rodzinne mają trochę inną specyfikę funkcjonowania niż, niż duże korporacje i myślę, że one są yy, świetnym partnerem biznesowym, bo te decyzje niejednokrotnie podejmowane są szybciej, jest większa elastyczność współpracy i rzeczywiście efektywna i mądrze przemyślana sukcesja powoduje, że ten partner biznesowy może zostać na jeszcze długie, długie lata. Natomiast to jest ciężkie zadanie i dla nestora, i dla sukcesora, żeby ten proces miał miejsce. No i też oni muszą też mieć świadomość, żeby wprowadzać menadżerów z zewnątrz, bo też nie można mieć pełnej wiedzy na wszystko, więc jakby wprowadzanie menadżerów z zewnątrz z różnymi kompetencjami też będzie takim kolejnym krokiem w rozwoju firmy prywatnej, rodzinnej, żeby ona jeszcze, więc jeszcze urosła.
Być może jak dożyjemy w Polsce do, do takich czasów, kiedy, kiedy prowadzenie biznesu będzie bardziej przyjemnością, będzie bardziej realizacją planów, a nie walką o przeżycie, o zmaganie się z ciągle zmieniającymi się przepisami, cenami, otoczeniem, no to być może więcej też tych biznesmenów będzie miało myśli o tym, jak sobie tą firmę poukładać na, na kolejne lata.
No, jedna z firm, z którą współpracuję, to właściciel ostatnio powiedział mi taką ciekawą rzecz, jak mu przedstawiłem taką pogłębioną analizę firmy od strony finansowej i prawnej, to tak zerknął na tę analizę i powiedział: Michał, przecież w Polsce się w ogóle nie opłaca firmy prowadzić, więc to, to rzeczywiście <laughs> tak potwierdza to, to, co Pan powiedział. I to, i to też widzę pewien trend, że właściciele firm prywatnych i rodzinnych, którzy nie chcą do, przekazać firmy dzieciom, bo dzieci nie, nie, nie są zainteresowane, rozważają sprzedaż firmy i to rzeczywiście się dzieje i wyprowadzenie się za granicę. Więc takie kierunki typu Portugalia i Hiszpania też w ostatnich latach są kierunkami modnymi, czyli następuje sprzedaż biznesu, teraz najprawdopodobniej pewnie założenie fundacji rodzinnej, no i wyprowadzka się, wyprowadzka z Polski.
Ze szkodą dla Polski, no bo przecież tracimy wtedy wartościową tkankę społeczną, prawda?
No niestety tak, natomiast firma w jakiś tam sposób funkcjonuje dalej, czy to w rękach innej firmy prywatnej, rodzinnej, albo jakiegoś biznesu międzynarodowego i staje się elementem czegoś większego, no i traci tam ten taki swoją smykałkę rodzinną.
Postawimy tu kropkę, panie Michale, bo rozumiem, że rozmawiać możemy długo na temat sukcesji. Temat jest cały czas rozwojowy. Bardzo dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Michał Zwyrtek, partner w kancelarii Zwyrtek i Wspólnicy, był moim gościem. Do zobaczenia.